A tymczasem, drodzy Państwo, wypatrujmy naszego gdyńskiego nieba, patrzmy w stronę Sea Tower i patrzmy, bo już niedługo, już za parę chwil ukażą się.
Może będzie więcej
To najważniejsze. Czekaj, bo nie
Cicho teraz.
O nie.
Coś startuje już.
Słyszycie te dźwięki? Brzmi jak dom. Mój dom i wasz. To ja, Gdynia. Dziś są moje urodziny, a w prezencie dla was przygotowałam naszą wspólną, podniebną historię. O, spójrzcie w górę i poznajcie Ernesta. To mój przyjaciel. Jest wyjątkową mewą, która patroluje na co dzień portowi lotniczemu w Gdańsku. Dziś wpadł do mnie w urodzinowe odwiedziny, ponieważ maczał swoje skrzydło w organizacji prezentów. Ernest chętnie się z wami przywita. Naszą gdyńską podniebną opowieść rozpocznę od wspomnień. Dokładnie 98 lat temu narodziłam się jako miasto.
Z gdyńskiego portu, największego na Bałtyku, wychodziły legendarne transatlantyki. W zaledwie 8-9 dni po opuszczeniu mojego nabrzeża dopływały do brzegów niegdyś odległej Ameryki. Zagraniczny handel, rozwój portu i miasta oraz odległe podróże stały się i dzisiaj także są moim znakiem rozpoznawczym. To marzenia Gdynian tworzą prawdziwe okno na świat. Od zawsze jestem miejscem, w którym natura i miasto łączą się w jedno. Już za kilka tygodni rozkwitnie sięgająca po horyzont zieleń w miejscu, z którego jestem szczególnie dumna. Nowym Parku Centralnym. Odwiedzając go, możecie dojść do bulwaru, gdzie wśród fal szczęśliwcy mogą ujrzeć płetwę morświna. To nasz bałtycki delfin, który wiedzie dość skryte życie. Miłość do morza jest w nas głęboko zakorzeniona, a morze odpłaca nam tę miłość. Wiedza zdobywana w gdyńskich szkołach i uczelniach wyższych pozwala nam z odwagą wypływać na szerokie wody i podążać nawet za najbardziej odległymi horyzontami. Moje ulice ozdabiają modernistyczne dzieła architektury. Jestem z tego znana na całym świecie i przyznam, że jest mi w tym do twarzy. Mówią, że niedługo trafię na listę UNESCO, bo na świecie jest tylko kilka takich niezwykłych białych miast jak ja. Poznajecie ten budynek? Znajdziecie go na 10 lutego. Znajdziecie go w wielu podręcznikach architektury, bo to prawdziwa ikona. Gdynianie to prawdziwi marynarze od pokoleń. Od najmłodszych lat uczą się żeglarstwa, zdobywając edukację na najwyższym możliwym poziomie. To dzięki deskom pokładu Daru Pomorza, a teraz Daru Młodzieży, zdobywają swoje doświadczenie. Są cenieni na całym świecie.
Cieszę się, gdy nazywają mnie miastem stworzonym z morza i marzeń. Moi mieszkańcy należą do najszczęśliwszych ludzi w kraju. Radość, którą przeżywają, daje mi ogromną siłę, aby nieustannie się dla nich rozwijać. Ja jestem dumna z nich i wiem, że oni są dumni ze mnie. Troszczę się o to, aby ich dom był miejscem otwartym, serdecznym i rodzinnym. Wiem, że lubią kulturę, więc staram się, żeby mieli w czym wybierać. To właśnie tutaj odbywają się niezapomniane wydarzenia muzyczne, filmowe, sportowe i teatralne. W tych chwilach szczególnie staram się, aby moje ulice emanowały gościnnością dla każdego. Dziś wspólnie świętujemy 98. urodziny, a skoro świętujemy, to musi być tort. Życzę wam wszystkim, abyście nigdy nie przestawali marzyć, bo marzenia mają ogromną moc zmieniania rzeczywistości. A jakie są wasze życzenia? Pomyślcie teraz o nich i zdmuchnijcie urodzinową świeczkę. Dziękuję wam za kolejne wspólne urodziny i za wszystkie te lata spędzone razem. Za każdy uśmiech, który mi ofiarowaliście. Za każdą niepowtarzalną historię. Za każde zrealizowane życzenie i przeżywaną razem przygodę. Idźmy razem przez kolejne lata z myślą, że jeśli mam marzenie, to nie zawaham się go użyć. To, co już się wydarzyło, i to, co jeszcze przed nami, to nasza wspólna opowieść.
No tak. A, teraz trzeba powiedzieć, że taka jest.
Wielkie, wielkie brawa należą się temu pokazowi. Oj, chyba nie jedliście kolacji jeszcze. Drodzy Państwo, to był piękny pokaz, piękny, największy pokaz.